<laughs> Czy wiedziałeś, że nie brakuje wariatów? Nie no, wczoraj oglądam filmik, no rozpierdala mnie to, to jest przykre, ale i śmieszne. Byłeś pewnie nad morzem albo yy, w Zakopanem i spotkałeś tam czarodziei trzy kubki lub trzy karty. Kurwa, babka wczoraj opowiadała, jak nadziała się i osiemset złotych straciła. Kurwa, ja rozumiem, że w latach dziewięćdziesiątych, początek dwutysięczny, że to funkcjonowało i dali się nabierać, ale dzisiaj, jak wszyscy o tym mówią, przecież to jest ewidentny wałek. Ale ja przyznaję im, że są genialni, nie? I mega cwani. Lepiej stracić w ten sposób stówę, moim zdaniem, niż dać na tacę. No najlepiej w ogóle nie tracić, no ale jeszcze najlepsze to jest to, że ludzie są tak naiwni, że za pierwszym razem dadzą im wygrać sto, dwieście, a on chce grać dalej i nagle jest w plecy oby tylko dwieście, a nie dwa tysiące albo trzy, nie? Bo takich, takich to też nie brakuje, nie? Także pilnujcie się i nie grajcie, bo nie macie szans. Nie macie szans. Tyle razy o tym mówili, ale ludzi widzę, że ludzie się nie uczą i dalej próbują ryzyka. No to lepiej zdrapkę za pięć złotych sobie kupić, masz większą szansę. Kurwa. No, no szkoda mi tych ludzi, którzy dali się naciągnąć. Ja widziałem osobiście parę razy coś takiego, patrzyłem, ale no nie, ani pięciu złotych, nie. No chyba że chcesz wrzucić do kosza swój hajs, no to wtedy tak. Pozdrawiam i przyznaj się, czy ty już kiedyś próbowałeś sił i czy może ci się udało wygrać albo stracić. Pozdrawiam i pilnujta się.